No więc witam Was wszystkich serdecznie. Od czego bym chciał to zacząć to nagrywanie? Dzisiaj będzie odcinek odnośnie czego? Odnośnie mojego bloga, a konkretnie jego wpisu związanego z porannym wstawaniem. <clears throat> Wielokrotnie słyszałem od ludzi, że nie wiem, zaspali, nie mogą wstać, używają budzika, innych sposobów, żeby się obudzić, czy proszą innych, żeby ich obudzić, bo czasami nawet budzik nie pomaga. Ale kurczę, no ja też miałem jakiś ten problem, ponieważ chodziłem bardzo późno spać, tak zwane, tak mi się podobało. Miałem taki czas, kiedy odwrotnie niż teraz, byłem tak zwanym markiem nocnym, czyli godzina, nie wiem, druga w nocy to dla mnie była normalna rzecz. Szedłem spać, budziłem się o godzinie, nie wiem, 9, 10, szedłem do pracy, bo miałem taką luźną pracę. Natomiast potem się okazało, że ta praca się zmieniła i trzeba było się dostosować do niej, a nie, że ja sobie tam robię, jak mi się podoba. No i w co był problem, ponieważ trzeba było, kurczę blade, kupić sobie jakiś tam budzik albo inaczej, telefon z budzikiem ustawiać, bzyczał, wstawałem i tak dalej. No ale na dłuższą metę to jest uciążliwe, ponieważ jak człowiek chce iść późno spać, a potem rano wstać, czyli śpi, nie wiem, 3-4 godziny, no to potem nawet <laughs> najmocniejsza kawa nie pomoże. A początek jest wykończony, nie jest w pełni funkcjonalny i nie jest, <clears throat> to się mówi, nie jest, no, produktywny, o, w ten sposób. <clears throat> Bo ma czapę tak zwaną na głowie, jest napięcie. Więc wpadłem na genialny pomysł, że nauczę się wstawania porannego bez budzika. Na początku, no, bez budzika się nie da, ale ważne jest, żeby zachować jedną bardzo ważną rzecz. Systematyczność, tak napisałem na blogu. Jeśli ktoś chce nauczyć się porannego wstawania bez budzika, żeby nie musiał polegać na tym cholernym budziku, który jest albo, nie wiem, w telefonie, albo kupił sobie gdzieś tam jakiegoś takiego pyk, pyk, pyk budzika fizycznego. Najlepszy sposób: zrobić sobie taką dyscyplinę, niezależnie od tego, czy jest środek tygodnia, czy początek, czy jest sobota, niedziela, święta, takie siakie, Sylwester, czy coś tam, bum! Nastawiam sobie godzinę, na przykład, nie wiem, 5 rano albo 6 i z uporem maniaka wstaję o godzinie 5 czy 6, choćby nie wiem co. W nagrodę zrobić sobie kawę, dojść do siebie, nawet mocną kawę. Po takich kilku razach wstawania z udziałem budzika, No nie wiem, co trzeba by zrobić, żeby po prostu nie wstać. Po jakimś czasie twoja głowa zostanie zaprogramowana na to, że ma wstać o tej cholernej godzinie 5 czy 6. I czy się to będzie podobało, czy nie, będziesz wstawał, czy wstawała. I to jest fantastyczne, bo dzięki temu po prostu nawet w najtrudniejszych sytuacjach fakt, że może potem będzie, o, że ktoś chodzi spać z kurami i tak dalej, i tak dalej. Kurczę, może te kury są <laughs> wyznacznikiem tego, że najlepsza pora funkcjonalności to jest pójść wcześniej spać, a nie wymuszać na swoim organizmie czuwania, bo jeszcze to, bo jeszcze tamto, bo film fajny w ogóle. <clears throat> Zauważcie jedną rzecz, że jak człowiek jest zmęczony, to w pewnym sensie brzuch przestaje funkcjonować, żołądek. Dlaczego? Bo on też, kurczę, potrzebuje odpoczynku. I to w naturalny sposób. Nasz brzuch nie potrzebuje oglądać kolejnego filmu na CDA czy tam gdzieś na YouTubie. <clears throat> Ma to w nosie. Nasz brzuch, nasz żołądek potrzebuje odpocząć, żeby mógł przetrawić. Jeżeli jest to zaniedbamy, pierwszy raz, drugi raz czy coś, to jeszcze jest, da się wytrzymać, bo nasz organizm się broni przed tym, żeby nie było przeciążenia. Natomiast jeżeli po prostu jest sytuacja taka, że będziemy przeciążali, wymuszali, jedna kawa, druga, trzecia, coś tam po prostu, potem dochodzili do siebie, polegali tylko na tym, że nasz organizm cały czas się broni, no to sorry, ale z czasem niestety nie młodniejemy, tylko starzejemy się, więc <clears throat> jeżeli nie ma takiej potrzeby, żeby nadwyrężać nasz organizm, nadwyrężać umiejętność samoregeneracji naszego organizmu, to żeby tego nie robić, bo to jest bez sensu. No w zasadzie to jak człowiek, nie wiem, dajmy na to, pracuje i widzi, że jego praca jest bez sensu, to po co to robić, tak? Po to tylko, żeby co? Żeby dla samej satysfakcji, no czasami tak jest, żeby komuś po prostu pomóc, czy coś tam, no to jest satysfakcja. Natomiast tak to nie ma sensu, więc polecam jedno. Chcesz wstawać rano, to przestaw swoje życie na troszkę inne tory. Czyli nie bawimy się uparcie w nocnego marka, jeżeli nie ma takiej potrzeby. Tylko wstajemy bardzo rano, wcześniej. Uwierz mi, z dobroczynną rzeczą dla ludzkiego organizmu są pierwsze promienie słońca, które możesz zażyć, kiedy jest 5 czy 6 rano. To jest fantastyczna sprawa. Po prostu pierwsze promienie słońca. Świeże powietrze, przedmuchane przez wiatr, kiedy w nocy nie jeżdżą samochody właściwie. To jest cudowne. Dlatego powodzenia Wam życzę w przestawianiu się na poranne wstawanie. Tyle. Do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa!